Cześć, z tej strony Oliver i dzisiaj ee, nowość.
Arek, dzisiaj, no, nowość
Album nowy z FIFA dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, kolek-, tak, naklejkowa kolekcja nowa, bardzo fajna. Prezentujemy dzisiaj album. Mamy dwie paczki otworzone, tutaj na razie tak z tyłu pokażemy, bo Oli już się nie mógł doczekać i otworzył paczki. Zaraz zaprezentujemy naklejki, a na razie album. Czyli tak, Oli, tu są od razu w albumie sześć naklejek, dwie z przodu i cztery z tyłu naklejki. czterysta ile, Oli, naklejek?
czterdzieści dziewięć.
Tak, czterysta czterdzieści dziewięć naklejek, bardzo dużo naklejek, bardzo różnych, bardzo fajnych naklejek. Tutaj pierwsza strona, tu będą jakieś takie karty specjalne, e, naklejki, tak, jeden, dwa, trzy.
jeden, dwa, trzy. dwa, trzy, cztery,
Tutaj są Golden World of Football, czyli różni zawodnicy. Tu na przykład numer dwanaście, to już wiemy z Oliverem, będzie Robert Lewandowski, bo tu jest pierwszy zawodnik, który strzelił w jedenastu meczach Bundesligi, coś tam bramki, niedobrze po angielsku rozumiem, ale wiemy, że to jest Robert.
four.
No i tak,
Match days in Bundesliga.
yes, of course. Tutaj jest FIFA eWorld, tu są ci, co grają bodajże w internecie, zawodnicy, którzy ciachają FIFA online. I co? Pierwsza drużyna, Oli?
E, Liverpool.
Tak, tu będą naklejki specjalne, takie, tu jest line up, pisze, czyli będzie złoty line up chyba.
I mhm.
Clubs i lifestyle, ciekawy jestem, co to będą za naklejki. Tu będzie taki fajny proporcik, to już widzieliśmy u Łukasza M. Ładne takie proporciki, trójkąciki.
No.
Następnie mamy Manchester City, bardzo ładne wykonanie tych, tego albumu.
Jesus.
Tu można coś zeskanować, ym, kod, może coś tam scan me, tak, coś się pojawi pewnie.
Scan me. Scan me.
Manchester United.
Rashford.
I tutaj są specjalne naklejki, takie duże, większe, bardzo ładne, Collect i Play.
Five.
Jedna strona jest z Liverpoolu, następna, następny rząd Manchesteru i tu United.
United.
Następny klub to Atletico Madryt.
E, tu jest ten Koke.
Koke, tak? Potem leci Barcelona, Antek.
Griezmann. Griezmann.
Mhm. I tu zawsze w środku też stoi na przykład Marcelo. Zagrał pięćset meczy dla Realu Madryt już. Także takie historie trochę.
Ramos.
Tu jakieś statystyki klubowe.
A tu będzie, a nie, to no.
Jest też ładne zdjęcie z szatni na przykład, które widzieliśmy już. Autobusy są na naklejkach. I tu znowu takie duże, specjalne.
O, Barcelona, a tu jest.
Madryt i Atletico.
W Barcelonie e, ten jest. Łukaszem dostał bus z Barcelony.
Tak, a my mamy, zaraz pokażemy co tu nasz Robert w Bayernie. Tu są flagi krajów, z jakich zawodnicy grają, czyli jest i Polska, bo Robert, Francja, Austria, Hiszpania, Kanada i Niemcy oczywiście. Mamy Dortmund i Haaland.
Tu też Polska.
Tak, bo jest, jest Łukasz, F C Schalke.
Piszczuk.
Bardzo ładnie to zrobili, że pokazali kraje, z których są zawodnicy dani.
Pasison. Czy co tam pisze?
Co Season. Passion, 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 to jest po angielsku pasja.
Veltins Arena. Veltins Arena.
No, Feltis, tak, to piwko, a nie dla dzieci. Tutaj znowu te duże naklejki. Teraz jest Inter, Lukaku,
Inter, Lukaku. Mm.
Juventus i to jest Cristiano, nie? Jakie ma włosy śmieszne, nie poznałem go trochę.
Mhm. E, Szczęsny.
No oczywiście, ładnie to zrobili o każdym kraju. Pamiętaj, Lazio i Ciro Immobile.
Czy
Znowu duże naklejki.
Amabla, Amabla.
I teraz Olympique Marseille. Tego zawodnika Oli nie wiem.
Nie, Kamara chyba.
Nie znam. Z Olim. Nie wiem, nie wiem, nie powiem, bo nie wiem. Paris i Mbappé.
Mbappé. Polska też?
No, bo był Bułka, trzeci bramkarz, ale już odszedł. Dlatego jest i flaga.
A ja...
I mamy mój Ajax, znaczy nasz Ajax. Szkoda, no Donny van de Beek już nie gra w Ajaxie. Tutaj mamy Lasse Schöne, który rozegrał dla Ajaxu dwieście osiemdziesiąt siedem meczy, sześćdziesiąt cztery bramek, ale już niestety nie gra.
Huntelaar.
Klaas-Jan Huntelaar, który jest jeszcze w Ajaxie.
On... Ja lubię go.
On jest fajny, tak, bardzo fajny Ajax. Czekam na naklejki z Ajaxu, jakie mi się tam pojawią. Tu mamy na dole, na dole Ajax jest, także trzeba szukać.
Łukasz dużo trafił. My nie mamy nic tutaj jasno.
Boca Juniors, oni dopiero, dopiero mamy dwie saszetki kupione.
Carlito... Carlitos...
Corinthians,
E, ten, no, Luan.
tak, wiesz, wola. Klub America, tego nie znam pana.
Mm.
Tutaj znowu duże naklejki. I teraz mamy co? Planet Football.
Złoty.
Jakieś będą takie specjalne naklejki. Tu bardzo ładne w ogóle obrazki.
A, poczekaj.
Czekaj, pokażemy na końcu. Też już zaraz poczekaj. Tutaj też jest FIFA World Cup Official Posters. Plakaty.
England, Mexico.
Czyli takie, tak, to są takie y, znaczki y, z mistrzostw.
A gdzie jest ten? E, gdzie jest...
Co?
E, no, jak to się nazywa?
No ale co? Tu jest Germany.
A ja.
To nie, to są znaczki z mistrzostw, Oli.
Aha.
Tu piszę, widzisz jaki kraj, na przykład Meksyk dziewięćset, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, Germany dwa tysiące szósty, gdzie były mistrzostwa. Tutaj znowu takie jakieś specjalne FIFA U siedemnaście, który był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, naklejki.
Wow. Polsk...
Tu ładny plakat z pucharem.
Nie.
Nie, nie, tu Polski nie było. Tutaj jest Six Years of True Passion, czyli sześć lat prawdziwej pasji.
Tutaj jakiś FIFA?
Takie jakieś naklejki są specjalne zaś tutaj co jest?
Nie wiem.
Też FIFA Beach Soccer, czyli piłka plażowa. Tu jest piłka plażowa, Polski nie było. Tutaj jest Club World Cup Katar dwa tysiące dziewiętnaście.
I tu jeszcze taki hopek.
<laughs> I to jest ostatnia naklejka. czterysta czterdzieści dziewięć, doszliśmy do końcu, do, do, do końca.
Do końca, do końca.
I tu jeszcze jak widzimy właśnie naklejki, czyli trafiliśmy tak.
E, Pique, Chiellini, Zar i F C Bayern München.
I
E,
taki stadion, to jest przód stadionu, czyli też ładna naklejka. No i co? I teraz pokażemy. Aha, album w Niemczech kosztuje trzy euro, bo mieszkamy w Niemczech, także trzy euro, sześć naklejek. I teraz Oli, pokaż naklejki, bo były dwie paczki.
e, Davis Alaba.
Haaland, Sancho.
To są karty, y, naklejki bazowe. Tak wyglądają bazówki.
To Santos i Vinas.
To jest Klub Ameryka.
I drużyna
Dwie drużyny, czyli z tych któryś tam z tylnych chyba z mistrzostw to lat siedemnastu, albo nie chcę teraz mówić źle.
World Cup Brazil dwa tysiące czternaście.
Tak, i to jest właśnie ten poster. To będzie ten taki poster tak zwany, bo to jest czterysta dwadzieścia siedem. Bardzo ładna naklejka.
dwadzieścia dwa taki hopek.
<laughs> Taki pan, który to jest, on grał, to są właśnie te gry online, które wygrywał online.
Tutaj takie jakiś znaczek z Corinthians,
Bardzo ładny znaczek, to jest Corinthians. Bardzo fajny, super naklejki.
Klub Ameryka,
I jeszcze, o, i to są właśnie te duże naklejki, które są po drużynach zawsze, te na takich większych stronach, trzy kluby na jednej stronie.
Aguero i ostatnie sto dwadzieścia.
I ostatnia naklejka, która nam się wczoraj trafiła w dwóch paczkach, no, ta, fajna.
Fajne.
Tak, bardzo ładny autobus.
Autobus.
Widzieliśmy już, że jest też Barcelona, może z każdej drużyny, tego nie wiemy.
Ajax.
Fajnie, bardzo ładne naklejki. No i tak, tak się prezentują pokrótce naklejki, album, bardzo fajna kolekcja.
Mhm. Jut, nie, nie, jutro będą karty.
Ale jakie karty? Jutro zrobimy jakieś wideo z kartami, tak?
No, no a pojutrze naklejki sobie kupię.
Zapraszamy na jutro. Aha, no Oli już planuje, co sobie kupi, także zachęcamy do zbierania, bardzo ładne naklejki.
No, bardzo ładne.
Zostawcie łapkę do góry, dzwoneczek, subskrybować proszę kanał, polecać.
No, so. I na, najlepszy e, drużyna jest Ajax. No.
Tak, dla nas jest Ajax. Pozdrawiamy, miłego weekendu, do zobaczenia.
Subskrybować. No, łapki do góry i pa.
Pa!